Wioletta Zaremska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Zarząd Województwa Małopolskiego podpisał umowę z firmą COIK, która będzie projektować, wdrażać i utrzymywać nowoczesny system informatyczny Urzędu Marszałkowskiego. System będzie składał się z hurtowni danych, business intelligence oraz otwartych danych.
System, który pomoże kadrze kierowniczej, zarządowi województwa małopolskiego, dyrektorom, jakby sprawną obsługę naszych petentów, ale również mieszkańców. System, który będzie gromadził dane z obszaru transportu, z obszaru ochrony środowiska, chociażby z obszaru również funduszy europejskich. To narzędzie właśnie pozwoli na to, że w przypadku potrzeby uzyskania konkretnych danych nie będzie trzeba szukać nie wiadomo gdzie, tylko w ramach właśnie otwartego chociażby laptopa, komputera, właśnie dyrektor, kadra zarządzająca z takich aplikacji będzie mogła skorzystać.
System będzie składał się z hurtowni danych, business intelligence oraz otwartych danych.
Skupiliśmy się na kilku obszarach na potrzeby raportów i kilku obszarach na potrzeby udostępniania danych. Zakładamy, że w 24 miesiące uda nam się wszystkie te rzeczy zrealizować, chociaż prawdopodobnie wcześniej będziemy już udostępniać pewne produkty prac na zewnątrz.
Firma COIK skupi się między innymi na ujednoliceniu danych, co wpłynie pozytywnie na pracę urzędu.
Edward Czesak z Zarządu Województwa Małopolskiego uroczyście wręczył nauczycielom certyfikaty z okazji ukończenia szkolenia z technologii informacyjno-komunikacyjnej. Trzyetapowe szkolenie przeprowadzono w ramach projektu Małopolska Chmura Edukacyjna – Nowy model nauczania.
Chcemy, żeby nauczyciele, którzy pracują z młodymi ludźmi, zdobywali kompetencji pracy z nowymi technologiami, umieli wykorzystywać w swoich przedmiotach kierunkowych, czyli nie myślimy tutaj o stricte wiedzy informatycznej, myślimy tutaj o nowoczesnych technologiach edukacyjnych, opartych oczywiście na szeroko rozumianym świecie cyfrowym, prawda, które wzbogacają całe to instrumentarium, którym nauczyciel ma do dyspozycji w momencie, kiedy przekazuje młodym ludziom wiedzę.
Edward Czesak z Zarządu Województwa Małopolskiego uroczyście wręczył dzisiaj nauczycielom certyfikaty z okazji ukończenia szkolenia z technologii informacyjno-komunikacyjnej.
Nadaliśmy uroczysty charakter wręczenia dyplomów nauczycielom, którzy w Małopolskiej Chmurze w tym programie brali aktywny udział, działając na rzecz młodych uczniów, młodych osób, które budują perspektywę zdobycia zawodu, realizacji swoich zainteresowań.
Nauczyciele korzystają z doświadczenia zdobytego podczas wspomnianego szkolenia.
Szkolenie otworzyło nam, nie tylko mnie, ale również moim koleżankom, kolegom ze szkoły oczy na nowe technologie i nie ukrywam, że wdrożyłyśmy je już w naszych lekcjach. Lekcje są dzięki temu ciekawsze i faktycznie młodzież nie korzysta z tych telefonów, faktycznie uczestniczy w lekcji aktywnie i te lekcje przebiegają bardzo szybko, jak sami to mówią.
Frekwencja pokazała, iż województwo małopolskie stworzyło projekt, który wpłynie pozytywnie na rozwój uczniów oraz nauczycieli.
Rok 2019 był dla Muzeum Okręgowego w Tarnowie rokiem wyzwań, zmian i pracy nad atrakcyjną ofertą, która na stałe wpisała się w krajobraz kulturowy subregionu tarnowskiego. Realizacja wydarzeń była możliwa dzięki pozyskaniu środków zewnętrznych. Podczas konferencji prasowej, która odbyła się w galerii Piwnica pod Trójką, dyrektor Muzeum Okręgowego Andrzej Szpunar podsumował działalność instytucji.
Prace budowlano-konserwatorskie w Zalipiu, łącznie z przenosinami zagrody Stefanii Łączyńskiej, formalnie zakończyliśmy wcześniej, ale takie rzeczywiste otwarcie było zrealizowane w 2019 roku, gdzie już przygotowaliśmy obiekt do zwiedzania przez naszych widzów. No i muszę stwierdzić, że naprawdę oszałamiającym wynikiem jest fakt, że Zagrodę Felicji Curyłowej, czyli oddział Muzeum Okręgowego w Zalipiu, odwiedziło ponad 27 tysięcy zwiedzających.
Liczba ta jest dowodem na to, że warto inwestować w przestrzenie muzealne. Oferta została zwiększona o malowany dom, a stodołę udało się przekształcić w punkt edukacyjny. Muzeum kontynuowało także przebudowę kamienic przy rynku 20-21.
W 2019 roku zostały kompletnie, całościowo ukończone prace konserwatorskie nad polichromiami, nad zabytkową kamieniarką, portalami i właściwie większość takich tak zwanych ciężkich prac budowlanych.
W kwietniu bieżącego roku planowane jest otwarcie oddziału muzeum, w którym na trzech kondygnacjach przedstawiona zostanie historia Tarnowa i regionu tarnowskiego. Zakończono również termomodernizację Muzeum Etnograficznego. Zostały ocieplone ściany, strychy i stworzono kotłownię, która pozwala sterować ciepłem w obrębie całego budynku.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.